Dzień dobry, witajcie przy małej czarnej, porannej, niedzielnej. Może powinien być zamiast tej kawy, może powinien być poranny bulion. Ale na bulion też przyjdzie czas. Za chwilkę Wam o tym bulionie też coś powiem. Swoje trzy grosze tutaj wsadzę. Będzie link do bardzo ciekawej sprawy. Tak. Znaczy bardzo ciekawej. Dla niektórych w ogóle nieciekawej, dla niektórych może nawet bardzo nudnej. Ostatnio mówiłem Wam o drzewie życia. Nie wiem, który to było, 2 dni temu. Zapomniałem tutaj Wam dorysować. To drzewo życia składa się z pnia, korzeni i oczywiście korony z tymi wszystkimi rzeczami. To jest, wiecie, klasycznie wyglądające drzewo, nie? I mamy tak. Jawia, prawia i nawia. Nawia. Trzy elementy, jeden element, drugi element, trzeci. To, żeby Wam tylko przypomnieć, to jest ze starej mitologii prasłowiańskiej, jak to niektórzy mówią. Dobra, zostawiamy sprawę zamkniętą z tymi obrazkami. O, dobra, to jest na bok. Tło już mam teraz do dzisiejszego wypowiadania się. Troszkę się zmienia, nie? No, troszkę burzliwe się to robi. Tego błękitnego obrazu już Wam nie pokazuję. Pięknego mojego arcydzieła błękitnego, bo już jest nie moje. W poniedziałek idzie świat, jest w fazie pakowania. No muszę się przecież pochwalić. Jak ja się nie pochwalę, to kto mnie pochwali? No kto mnie tam po głowie pogłaszcze, Piwowarczyk, dobrze, pięknie, cudownie. Ja się muszę pochwalić, powiedzieć, co pięknego namalowałem, co pięknego stworzyłem, co pięknego przeczytałem, co zrozumiałem, a gdzie wszedłem w manowce i gdzie dałem ciała i trzeba pewne rzeczy prostować, odszczekiwać. Ostatnio coraz mniej. Ostatnio coraz mniej tych wpadek mam, coraz mniej zdarzają się jakieś karkołomne, kiepskie porównania, nietrafione. Nie jest źle, nie jest źle. Myślę, że idzie w dobrą stronę. I teraz tak, o kawie Wam powiedziałem, ale powiem Wam o czymś, o rosole, tak jak zacząłem mówić o tym niedzielnym rosole. Czy coś jeszcze chciałem powiedzieć Wam dzisiaj, tak się zastanawiam. Nie, dzisiaj to nie miałem jakiegoś tam, wiecie, takiego słowotoku jak wczoraj, bo wczoraj to przegiąłem gitarę, przeszedłem samego siebie, po prostu jak mi się gęba otwarła, to trzeba było dopiero 3 nagrania, żebym ucichł. Mam nadzieję, że dzisiaj się tak nie rozkręcę. Dzisiaj będzie o neurastenii, czyli o chorobach, o chorobie trudnej, niedoszacowanej, na którą chorują miliony w Polsce. Miliony w Polsce. Chorują też osoby, które nie zdają sobie sprawy, że już są w fazie chorobowej.
Nawet więcej niż miliony. Znaczy miliony, ale tych milionów jest więcej niż kilka, nawet więcej niż kilkanaście. Jest kilkadziesiąt milionów, czyli ponad 20 milionów chorych na początki już neurastenii, czyli chorobie układu nerwowego. I skąd to wiem? No nie z rocznika statystycznego, ale z rozmów z ojcem Pio. Była osoba, która rozmawiała na ten temat i od niej to wiem, że ojciec powiedział, że prawie wszyscy mają nerwicę. Prawie wszyscy obecnie mają nerwicę. No jeżeli to nie jest cała taka nerwica w pełnej krasie, w pełnej okazałości, to są to niezłe symptomy początkowe, które już zamiast wyciszać się, zamiast się wycofywać, będą narastać z czasem, z wiekiem i z niezmienioną formą odżywiania, jaką do tej pory ten człowiek chory na neurastenię, na nerwicę stosuje i stosował. Jedyna sprawa, która może temu zapobiec, która może to zablokować i zacząć cofać te problemy, to żywienie optymalne. Nie ma innego wyjścia, po prostu nie wymyślili żadnej cudownej tabletki, która by to zastopowała. Nie ma cudownego jednego związku chemicznego, który by to zastopował, bo przyczyna jest w złym odżywianiu. W złym odżywianiu od samego urodzenia tego praktycznie człowieka. Praktycznie od urodzenia. Jeżeli nie dostał prawdziwego, dobrego, zdrowego mleka swojej mamy, to już ma problem z układem nerwowym. Zawsze. Większy czy mniejszy i to się będzie tylko nasilać, bo skoro mamusia i tatuś nie wiedzieli, jak przygotować tego swojego potomka do nowego przyjścia na świat, no to cóż może być dalej? Potem będą tylko błędy żywieniowe popełniane przez rodziców u tego dziecka, a potem nauczy się tych błędów jako dorastający chłopiec czy dziewczyna i będzie te błędy powielał po swoich rodzicach, rodzice po swoich rodzicach i to tak będzie szło. Aż trafi na odpowiednie książki, na odpowiedni kanał, aż coś nagle zaskoczy w głowie, zastanowi się, sięgnie po wiedzę i zmieni skład swojego codziennego talerza. Taka jest kolej rzeczy. Jeżeli to nie nastąpi, będzie powielał, będzie tkwił dalej w swojej degeneracyjnej, biednej, nieszczęśliwej chorobie. I teraz tak, znalazłem u pana doktora fragment. To jest ta książka, która jest za mną, ja mam tutaj jej kopię, żeby nie ściągać mojej etykietki. Książki pana Tomasza przede mną nie mam, bo znowu żona nie oddała, nie ten, a mam takie książki, które mają specjalne dedykacje i tych nie ruszam. To są relikwie, nie do ruszenia. Oczywiście, że mógłbym je wyciągnąć, ale jeszcze nie teraz. Ale jeszcze nie teraz. Dobra. Czytam o neurastenii.
Z książki pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Neurastenia jest chorobą występującą bardzo często. Jest typową chorobą pastwiskową. W cudzysłowie jest wzięta oczywiście pastwiskową, żebyście nie myśleli, że to chodzi o ludzkie stado zwierząt. Tu chodzi o społeczeństwo. O społeczeństwo może. Dobra. Zmienia ona życie chorego w piekło. Nie tylko tego chorego, bo ten chory jeszcze zmienia w piekło życie tych, którzy z nim codziennie bytują pod wspólnym dachem albo we wspólnej pracy. Więc piekło się mnoży u takiego człowieka i ten człowiek rozsiewa piekło. Sam nawet nieświadomie po prostu próbuje sobie radzić, jak umie. Przypominam się, przepraszam za te moje dygresje, ale tak mi się po prostu nasuwają, czytając to, jak pracowałem wtedy w Centralnym Laboratorium Przemysłu Obuwniczego, to były lata 90. Tak, i wyobraźcie sobie końcówka lat 90., może jeszcze nie aż taka końcówka, no tak, końcówka, bo to było przed 2000 rokiem. I miałem tam taką załogę, znaczy miałem tam, współpracowałem z takimi starszymi wyjadaczami komunistycznymi jeszcze. Nic miłego do wspominania, ale wam o tym powiem. Gdzie nie pasowałem do tego towarzystwa, nie chciałem się przykleić do tego systemu, do tego układu wewnętrznego w tej pracy. Po prostu nie dałem rady. Dla mnie to było zupełnie obce, dla mnie to był obcy twór socjologiczny. I pewne osoby tam z tego starego grona robiły wszystko, żebym miał pod górkę. Żeby ten młody, który tam przyszedł i próbuje coś tam poznać, próbuje się gdzieś tam w to wgryźć, żeby miał jak najbardziej pod górkę. I pamiętam, jak ojciec powiedział taką rzecz na rozmowie, jednej z rozmów, mówi tak. No cóż, no, niektórzy leczą sobie swoje nerwice twoim kosztem. Takie słowa użył. Leczą swoje nerwice twoim kosztem. To jest przykład. Idziecie do pracy i ktoś leczy sobie swoją nerwicę waszym kosztem. Wyżywa się na was, ustawia was odpowiednio, kombinuje wami. Im z wami jest gorzej, tym jemu jest lepiej. Dla niego to jest ulga. Takie leczenie. Nie leczy się przyczynowo, tylko powoduje u siebie ulgę, dokładając wam obowiązków, wyzłośliwiając się delikatnie na was. Będzie to robił delikatnie, nieświadomie niekiedy, bo czuje ulgę, jak wam dowalił. To jest taki mechanizm właśnie. Sorki za dygresję, czytam dalej. U tych chorych występuje stała przewaga, jeszcze raz może, żeby to całość będzie, to jest ważne, jak się to przeczyta nawet 2 albo 3 razy, to na pewno nie zaszkodzi. Neurastenia jest chorobą występującą bardzo często. Jest typową chorobą pastwiskową. Zmienia ona życie chorego w piekło. U tych chorych występuje stała przewaga układu sympatycznego. Większe wytwarzanie katecholamin, często wyższy poziom hormonów tarczycy, znacznie częściej chorują kobiety.
No to statystycznie chyba mieściłem się w tym statystycznym przypadku, bo właśnie ja miałem najwięcej do czynienia z tymi starymi, zrzędnymi babami, które wtedy tam siedziały. Tak bym powiedział kiedyś, a teraz powiem z tymi pięknymi niewiastami, które odczuwają świat inaczej. Widzicie, wszystko można powiedzieć i tylko po co, nie? Po co kogoś tam obrażać po drugiej stronie? Po co mówić o kimś stara, zrzędliwa baba, jak można powiedzieć, no po prostu kobieta patrząca na świat inaczej, nie? Albo kobieta w kwiecie wieku patrząca na świat inaczej. To samo, a jak inaczej brzmi, nie? Nikt się wtedy nie obraża, nikt się tam nie powoduje tam w środku jakiegoś napięcia. Poza tym ja nie mam już takiego, wiecie, wewnętrznego sprzeciwu. Nawet jak przejeżdżałem koło tego mojego dawnego zakładu pracy, to przez lata miałem taką traumę przeszłości, traumę wspomnień, gdzie kojarzyło mi się to wszystko z jednym, z katastrofą, ze stratą tych kilku lat mojego życia w tych murach tego budynku. Tak, stratą kilku lat życia i zniszczonych nerwów przez te piękne, dojrzałe kobiety patrzące na świat troszkę inaczej. Nie będziemy dalej reklamować już tego super układu. Dalej. Dobra. Główne objawy tej neurastenii. Czytam dalej. Główne objawy to stałe uczucie zmęczenia. Zmęczenie po wypoczynku nocnym, bóle i zawroty głowy, bezsenność, męczące sny, lęki, płaczliwość, potliwość, wysychanie w ustach, drżenie rąk, drżenie wewnętrzne, bicie serca i kłucie w okolicy serca. Kłucie w okolicy serca, uczucie paraliżującego strachu. Chorzy mają niską wydajność pracy, niska jest jej jakość, szczególnie w pracy umysłowej. Żywienie optymalne leczy przyczynowo i skutecznie neurastenię. Leczy przyczynowo. Co to znaczy? To znaczy powoduje usunięcie przyczyny, która wywołała tą chorobę i jej oczywiście objawy. Bo objawy są przejawem tego, że ta choroba już tam, że ten błąd w strukturze człowieka, w strukturach białkowych, w strukturach energetycznych, on już tam zagościł. Ojciec, jak przychodziło się na rozmowy, patrzył oczami pani Krystyny, on nawet nie musiał tymi oczami patrzeć, bo on od razu wiedział, co z danym człowiekiem jest, że jest chory albo że będzie chory. W moim przypadku wyprorokował mi chorobę, że powiedział mi, co czeka mnie w starszym czasie, gdy już zacznę siwieć. No i rzeczywiście, Przypominam sobie, jak mówił o tym, że spotka mnie taka specyficzna przypadłość, po prostu dziwna choroba, z którą będę musiał po prostu żyć. No i żyję z nią. I żyję. Oczywiście, może aż do śmierci, a może znajdę jakiś sposób, że ta choroba przestanie mnie lubić. Na razie jestem na dobrej drodze, ale nie chcę zapeszać. Nie jestem przesądny, ale nie chcę zapeszać. A poza tym cieszę się, jak mogę sam odkrywać, co może być podłożem, co może być przyczyną tego specyficznego defektu. Poważnego defektu. Dobra. Na mój temat już wystarczy na dzisiaj. Dalej jedziemy. Chociaż jeszcze pewnie z dygresją wrócę, bo to widzę, że mój jęzor się nie zamknie tak prędko. Dobra. Żywienie optymalne leczy przyczynowo i skutecznie neurastenię. Prądy selektywne, pobudzając układ nerwowy parasympatyczny, zmniejszają szybko lub usuwają nadmierną przewagę układu sympatycznego i likwidują prawie wszystkie objawy występujące w tej chorobie. Prawie wszystkie choroby psychiczne są spowodowane niekorzystnym odżywianiem. No to co? Powrót do prawidłowego odżywiania spowodowałby zmniejszenie ilości zakładów psychiatrycznych. Taki byłby z tego prosto wyciągnięty wniosek. Albo zmniejszenie ilości penitentów przebywających w tych zakładach. Co tym samym zmniejszyłoby ilość i zapotrzebowanie na ilość masową lekarzy, zmniejszyłoby ilość produkowanych leków, zmniejszyłoby absencję w pracy. A co dałoby to w zamian? No dałoby to w zamian więcej zdrowych, dobrze myślących osób w naszym społeczeństwie. Dałoby to więcej zdrowych rąk do pracy, dałoby to lepiej wykonywane swoje codzienne czynności w pracy i w domu. Dałoby to więcej świętego spokoju dla tych ludzi, którzy byliby zdrowi i dla otoczenia, w którym ci ludzie przebywają i na które mają niemożebny wpływ, które powoduje złe zasilanie mózgu ludzkiego w budulec, części zamienne, a także w złą energię, która uniemożliwia poprawne funkcjonowanie ludzkiego mózgu. Zaraz będziecie wiedzieć, co trzeba najlepiej, żeby zmieniło się to, czyli żeby się naprawić, żeby organizm, mózg i umysł, ta dusza elektromagnetyczna, żeby się to po prostu naprawiły z tych nerwic, z tych neurastenii, z tego tam wszystkiego. Czy to to samo, czy nie to samo? Nie wiem, przecież ja się nie znam na chorobach. Spece od chorób to wiedzą.
Żywienie optymalne leczy przyczynowo choroby psychiczne. Poprawa występuje zawsze, a często wyleczenie całkowite. Chorzy powinni być odżywiani tak jak chorujący na stwardnienie rozsiane. Tu odsyłam do wpisu o stwardnieniu rozsianym, co trzeba spożywać. Czy boczne zanikowe, to znaczy, i tu jest wymienione, chorzy muszą jeść dużo móżdżku, szpiku kostnego, żółtek, esencjonalnych wywarów z kości. Jeść wątróbki. Ustępowanie chorób może być znacznie przyspieszone przez leczenie prądami selektywnymi. Choroby psychiczne typu maniakalnego ze współistniejącą przewagą układu sympatycznego cofają się szybciej po zastosowaniu prądów pobudzających układ parasympatyczny. A na stany depresyjne przebiegające z towarzyszącą przewagą układu parasympatycznego pomaga leczenie prądami pobudzającymi układ sympatyczny. Żywienie optymalne może znacznie zmniejszyć liczbę chorych psychicznie. Niestety w szpitalach psychiatrycznych chorzy odżywiani są tak, że chorować po prostu muszą. Zwróćcie uwagę, że trzeba dobrze zdiagnozować, czy trzeba pobudzić układ sympatyczny, czy parasympatyczny w chorobie psychicznej. Trzeba to wiedzieć, a nie zgadywać, bo można zaszkodzić, można pobudzić układ nie ten, co trzeba i nasilić działanie tej choroby. To jest jedna sprawa. Tutaj było wymienione, między innymi były wymienione esencjonalne wywary z kości. Ja robię takie esencjonalne wywary z kości, znaczy już mi się mniej chce, ale mam tutaj tak w słoikach przygotowane. Tutaj pływają te galaretki, ta woda jest odparowana. Ja to w suwicie po prostu sobie tutaj robię, ale chcę Wam powiedzieć, że to jest tak, że nieraz mam ochotę to gotować, mam ochotę siedzieć przy tych garach, przy tym wszystkim, bo po prostu lubię to, ale nieraz po prostu żywcem mi się tego nie chce. Ale ja mam własną działalność, więc mój czas ograniczam sobie sam. Sam sobie nadaję rytm, tempo, tempo nagrań, tempo mojej pracy zawodowej, tempo mojego działania w sztuce artystycznej, czyli w tym moim malarstwie. Ja sobie tym zarządzam. Mam taki super komfort, gdzie wypracowałem sobie przez te kilkadziesiąt lat mojej pracy coś, co niesamowicie cenię, co doceniam to i nie przeceniam. Wolę mieć mniej, a mieć czas na czytanie, na nagranie Wam tutaj tego, co mam ochotę powiedzieć, czyli wygadanie się tutaj do kamery i do mikrofonu. Może będzie ciut lepiej z nagrywaniem, bo mam zamówione w tej chwili mikrofony, które i cały tam osprzęt. Zobaczymy, jak to dojdzie, czy to się uda uruchomić, czy nie.
Mam też takie jeszcze inne fajne sprzęty, które też jeszcze nie umiem ich uruchomić, może też by się nadawały, nie wiem, może znajdę chwilę, to jeszcze się nad tym zastanowię i będzie jeszcze lepiej. I teraz tak, pokazałem Wam to. I co dla takich jak Wy tam, którzy siedzicie, wracacie z pracy, albo już się Wam nie chce, albo Wasza choroba nie pozwala Wam na przykład na siedzenie, myślenie, liczenie tego wszystkiego, bo to jest skomplikowane. Te wywary, te esencjonalne wywary z kości. Tam w tych kościach i znajdziecie i ten szpik kostny, i tam znajdziecie tą formę super żywego tego kolagenu, czyli tego białka, super cudownego białka, który otoczy te wasze układy nerwowe, te wszystkie neuroprzekaźniki, zaizoluje odpowiednio, żeby nie było spięć, przepięć, żeby nie było przebić tego impulsu elektryczno-chemicznego i nie rozchodziło się to tam, gdzie rozchodzi się ten impuls neuronalny nie powinien. Powinno być to prawidłowo zaizolowane, a impuls powinien wychodzić z tego miejsca i wchodzić w to miejsce, gdzie jest za dobrze zaprojektowane. Przy defektach musimy te osłonki, te izolatory, te osłonki tych naszych neurokabelków ponaprawiać. Wiecie, ten kolagen jest nieoceniony w tym wszystkim. A do tego, wiecie, towarzyszy temu ból stawów, ból kości. Oglądacie te moje nagrania, jak YouTube mnie poinformował, ostatnio dostałem statystykę z YouTube'a, poinformował mnie, że oglądacie mnie w wieku zazwyczaj powyżej 45+, łącznie z osobami powyżej 65+. Wszystkie te osoby, które to oglądają, już zaczynają mieć problemy ze stawami, z układem kostnym, z układem tym ruchowym jeszcze, głównie to się to, czy to miednice, kolana jakieś tam, wiecie sami najlepiej. Kolagen. Nie ma kolagenu, nie ma się z czego to odbudować. Co się dzieje? Ja mam tutaj, zostało mi dzisiaj ostatni wywar rosołowy, dzisiaj będzie uruchomiony do obiadu. Taki wywar rosołowy. To, co się tutaj zebrało, to jest i tłuszcz, i ten wywar szpikowy, bo to jest esencja. To jest <laughs> to jest Fundacji Optymalnych, którzy robili, to jest ten testowy, jeden ostatni testowy, który mi został, będzie dzisiaj zużyty i okazuje się, że żebym nie przegapił. Wczoraj zobaczyłem, przypomniałem sobie, żeby zerkać tam, co się dzieje u Optymalnych. No i zerknąłem, i też zerknąłem na stronę pana Tomasza Kwaśniewskiego, który kilka dni temu, ja to przeoczyłem, pochwalił się, co się dzieje u Optymalnych. Są już udoskonalone te wywary, jeszcze bardziej esencjonalne w puszkach. Są to puszki w pierwszej kolejności były to puszki do testowania dla tych, którzy byli w Akademii Zdrowia, bo oni wiedzą, jak to jest dobre i potrafią to ocenić, potrafią to smakowo ocenić.
zasugerować, co poprawić, co zmienić w tym, minimalnie w tym smaku, bo tam smak jest drugoplanowy. I wiecie co? I zamówiłem sobie, zdążyłem zamówić sobie te kilka puszek z tym już nowym, no bo to dzisiaj się skończy. I Pola powiedziała mi, że jeszcze jest kilka sztuk. Ja mówię, a czy jak powiem to na kanale, czy będzie można powiedzieć, że ktoś spoza Akademii Zdrowia może sobie tam zamówić jakąś tą puszkę? Pola mówi tak, niech zamówi, ale tylko telefonicznie przeze mnie. No więc telefon do Poli na pewno sobie znajdziecie, ja nie będę go podawał. Na Akademii Zdrowia sobie musicie sami poszukać. Ja już taki dobry nie będę, że... Bo jak się wam wszystko poda na kawę, tutaj tak, na kawę, ławę, tutaj na ten, to wam się nie chce. A jak komuś zależy, żeby być zdrowym, wypoczętym, mieć ten układ nerwowy troszkę uspokojony, to sobie poszuka i znajdzie. A ja już tak na siłę to się wam wciskał nie będę z tym, co jest najlepsze, bo to nie o to chodzi. Ja mam tylko rolę do powiedzenia, że takie coś istnieje, jest i koniec. Żadne wciskanie wam, co wy powinniście, co nie powinniście. Jestem od tego coraz dalszy. Oczywiście, że zdarzy mi się, że próbuję tam w jakiś sposób naginać rzeczywistość do umysłów ludzi myślących inaczej, bo ludzi, którzy wiedzą, co jest dla nich najlepsze, i dla ludzi, którzy są tak mocno przekonani o swoich dobrych wyborach, że nie ma sensu w jakikolwiek sposób prowadzić jakiegokolwiek dialogu z takimi osobami, bo to jest strata czasu. Dlatego prowadzę sobie tutaj monolog. Monolog, który wy możecie co najwyżej podsłuchać, podglądnąć i tyle. I tyle. Koniec, Piwowarczyk. Zamknij dzisiaj jadaczkę, bierz się za robienie tego wywaru, chociaż zlecę to żonie, zlecę to żonie. Ja dzisiaj mam malowanie, dzisiaj mam piękny dzień malarski. Wolny, radosny i twórczy. Trzymajcie się i pozdrawiam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cześć.